Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii W W E dwa K dwadzieścia pięć MyGM. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy mieli SmackDown po gali Clash at the Castle i teraz następny SmackDown mamy na drodze do kolejnej gali, czyli Money in the Bank Premium Live Event. Na Money in the Bank na pewno wiem, że będziemy mieli ważne pojedynki, jeśli chodzi o Raw versus SmackDown, bo tam mamy fajne power cardy. Czyli oczywiście tam łącznie dwieście tysięcy możemy wygrać, jak wygramy te dwa pojedynki. Oprócz tego, jeśli chodzi o Money in the Bank, e, chciałbym tam zrobić walkę pomiędzy na pewno Johnem Ceną a Randy Ortonem o pas United States Championship, a druga walka to była, tak myślałem właśnie nad tym potencjalnie, żeby zrobić, e, żeby zrobić na przykład Becky kontra Kelani Jordan, bo na Clash at the Castle Kelani Jordan zrobiła run-in, ale i tak Becky Lynch utrzymała pas United States, choć myślę sobie coraz bardziej nad tym, że potencjalnie może zrobić triple threata o pas Women's United States Championship, na przykład Becky, Lyra i Kelani. W taki sposób Becky może ten pas stracić, nie będąc przypiętą nawet. I to myślę, że byłoby coś, co bym nawet zrobił. Bo chciałem ten pas jednak Becky zabrać, ale może lepiej, żeby ją ktoś nie przypinał tak po prostu, więc na przykład Triple Threat byłby, myślę, że fajnym pomysłem. Czy nawet Fatal Four, bo w sumie Tiffany też mogli, moglibyśmy wrzucić, nawet taki Fatal Four też mógłby być. Jeszcze pomyślę, na pewno to będzie Multi-Women Match, może powiedzieć, tak bym to nazwał. No i tak, oprócz tego, jeśli chodzi o e, różne rywalizacje, mam tutaj jeszcze różne rywalizacje, które możemy kontynuować lub nie, zależy od nas, czy chcemy, czy nie. Extreme Rules, Extreme Rules lepiej, żeby miał. A Rhea, jaką stypulację? Może lepiej No Holds Barred. Tak by to wyglądało. Jeśli chodzi o Go Home Show, to tam byśmy zrobili pewnie walki o pas tag teamu mężczyzn i kobiet. Oprócz tego Oprócz tego pewnie inne walki nie. Akurat bo Undisputed Championship nie. United States y, będzie na, na Money in the Bank, tak samo jak Women's United States. Women's Championship nie będzie broniony, więc tak to by wyglądało. Dlatego te dwie, dwie walki tag teamowe na pewno będziemy chcieli zrobić. Też na Go Home Show możemy zakończyć różne rywalizacje. Na przykład mamy rywalizację Cody Rhodes i Drew McIntyre. Mamy też Seth i Rob Van Dam. Też potencjalnie mogliśmy tę rywalizację tam zakończyć. Mamy kilka właśnie rywalizacji, które w sumie czemu nie? Możemy kontynuować, jak już się rozpoczęły. Promise Cody Rhodes a grudge match against Jacob Fatu. Ok. No to w main evencie Cody Rhodes, a Cody Rhodes ma kontuzję. Znaczy w sumie kontuzji nie ma, ale ma niską staminę, to jest problem. Injury Hub, mamy kartę jakąś? Mam, okej, no to przynajmniej tyle. No ale zrobiłbym to jednak. To walkę to. To też jest spoko. Available Female to jest Becky i Bianca. Może, może taką walkę zrobimy, zobaczymy. Na początek tak, e, Cody i Jacob. Tak jest, a tutaj interference Drew McIntyre'a, żeby ta rywalizacja potencjalnie Cody i Drew poszła w górę. Do tego rywalizacje, które chcę, żeby poszły w górę, to na przykład R V D i Seth. Może na przykład, nie wiem, R V D w walce i R V D na przykład w walce solo na przykład i tutaj run-in może być e, run-in na przykład run-in Setha właśnie. Oprócz tego Tiffany i Rhea też moglibyśmy kontynuować, kontynuować tą rywalizację. I Je'Von i Logan. Logan Paul i Je'Von Evans mogliby ponownie po prostu zawalczyć tak normalnie, taki normalny pojedynek. I oprócz tego Tiffany i Rhea tutaj też może być w akcji na przykład um, bardziej może, nie wiem, bardziej może, no nie wiem w sumie, kogo bym bardziej chciał, żeby było w akcji, jaka zawodniczka. Staminowo wygląda to identycznie wręcz. A w sumie też właśnie może jednak, a może po prostu zrobimy jednak inaczej nawet kompletnie. Becky i Bianca zrobimy tą walkę, żeby e, na przykład to też zrobimy w Openerze, e, żeby jednak zrobić to, bo nie ukrywam, że ten e, immediately gain ten talent scout points to jest nawet fajny power card też, żeby mieć, więc zrobiłbym to. To też musimy o tych innych rzeczach pamiętać, a na razie na, w tym tygodniu musimy już to zrobić. E, też musimy sobie tutaj zerknąć w miarę, czyli tak, callouty zrobimy na spokojnie, role to na razie czego do zrobienia jest, tag team callouty też myślę, że będziemy nawet w stanie zrobić. E, hire, e, Hire five Superstars zrobimy na pewno. To mamy już zrobione, czyli mamy jedną rzecz zrobioną. Wydaje mi się, że to zrobimy dwa, wydaje mi się, że to zrobimy trzy, to zrobimy cztery i to też, jeśli będzie trzeba, to też te role, nawet mogę pod koniec jakby sezonu może być spamować dosłownie tymi rolami, jakby role change'ami. Na przykład pod koniec sezonu pewnie będzie, będą jakieś osoby, które nie będą nam potrzebne zbytnio, to będziemy mogli po prostu ich używać do role change, role change, role change cały czas, jakby, żeby tylko to robić. Oprócz tego, tych e, show, Cena i Orton jeszcze nie muszą, jakby wolałbym te rywalizacje, które są niżej, na przykład e, jak e, na przykład Rhea Ripley i, i Tiffany na przykład. I tak samo też call-out byśmy zrobili pomiędzy Rheą i... A nie, nie tak. E, Pomiędzy... Kogo tam jeszcze mamy? Taką rywalizację na pierwszym poziomie? Kogoś chyba tam jeszcze widziałem, czy nie? Mylę się? Chyba się jednak mylę. Miałem wrażenie, że jeszcze widziałem jakąś rywalizację na pierwszym poziomie, ale... No nie, pewnie się mylę. Po prostu pewnie zobaczyłem Tiffany właśnie, a Tiffany już i Rhea tutaj są. Więc oprócz tego... Czy jakiś tag teamowy callout możemy zrobić? Chyba nie możemy zrobić tag teamowego calloutu. A nie, możemy jednak. Jakara, tak jest, Jakara Jackson i Lash Legend na Biankę i Jade Cargill, bo tutaj już nie możemy, bo i jest y, jeden członek pretendentów w akcji, czyli Solo, i też jeden członek mistrzów, czyli Rob Van Dam. Y, I też w sumie Je'Von Evans, więc tego nie będziemy robili. Kelani Jordan, myślę, że jej możemy zbudować, budować ją cały czas jakby jej popularność. Myślę o tym, że potencjalnie może zacząć rywalizację Becky Lyra zakończę, więc może call out Kelani na Becky na przykład, żeby była tam jakaś rywalizacja w tej walce, tylko boję się, że tu się zacznie rywalizacja i to taki może być lekki problem, nie ukrywam, co do tego właśnie. Chyba że po prostu zrobimy może na odwrót właśnie, tak może będzie lepiej. Bo w taki sposób wcześniej jest ten call-out niż main event, więc szansa jest na to, że tu się zacznie i w main evencie może nie. Mam nadzieję przynajmniej, że wszystko będzie tutaj, że wszystko tutaj będzie dobrze. I tak by to ostatecznie myślę, że wyglądało. Grudge match, no to to też powinien być jakiś E, Last Man Standing, może Extreme Rules jednak. Dajmy. I tak by to wyglądało, więc mamy to Fulfilled i to też. To mamy i to zrobione. E, Show Logistics nie będę, myślę, bo cały czas nie wiem, jakoś wolę skupiać się na, tym stadi- na tych arenach, potem ewentualnie bym robił tę resztę, ale nie wiem, czy i tak będę się tym zajmował. Bo tak już mówiłem wiele razy, stricte pod fanów mnie to niezbyt obchodzi, ile będziemy tych fanów mieli. Mnie jedynie obchodzi, żebyśmy oczywiście mieli pieniądze pod kontrakty, no i wiadomo, te puchary, żeby te trophies mieć. Oprócz tego, czy coś potrzebuję zrobić? Te kontrakty, tak sobie patrzę. Bad timing to myślę, że nie będziemy na razie używać. To też później. Czy Special Counsel jest potrzebne tutaj? Chyba nie. Chyba nie jest to potrzebne tutaj. To wolałbym zostawić, jakbym miał takie jakieś bardzo istotne jakieś rywalizacje. No bądźmy szczerzy, bądźmy szczerzy, no, te rywalizacje nie są jakieś bardzo, bardzo istotne. E, są ważne, ale nie jakieś mega, mega istotne. E, to też nie, to też nie. To też nie. Fix match też nie potrzebujemy tutaj. Beginner's Luck też nie potrzebujemy. Injury Hub nie. Health Spa. E, myślę, że John Cena mógłby wziąć sobie Health Spa na pewno. Tak jest. Może to tylko sześć staminy, no ale zawsze, zawsze to coś jakby. Castle Raid, czyli właśnie select an opposing brand, steal ten percent of their revenue from next week's show, can be used in last week. No to to pewnie będziemy sobie chcieli użyć później, na przykład przed Premium Live Eventem, tuż, tuż przed na przykład Go Home Show, w takich momentach. Bardziej pewnie będę celował w Premium Live Eventy pewnie. Więc to sobie będziemy dopiero w przyszłości używali, dlatego jeszcze jedno, co bym zobaczył, to może tych właśnie jakieś nowe osoby. Kogo bym potrzebował w sumie do rosteru? Nie wiem w sumie szczerze, ciężko mi powiedzieć. Nie mam jakby chyba celu żadnego, aby jakiejś osoby, którą bardzo chcę. Poszukałbym może, nie wiem, w, czy w Immortals? Nie wiem w sumie. Patrzyłem już dużo na tych Established Stars. Na razie w sumie tag teamowe rywalizacje jeszcze mam do, jeszcze mam do zrobienia jakby te dwie tag teamowe rywalizacje. Tak sobie myślę właśnie jakby... Nie wiem w sumie, gdzie mi bardziej jest ktoś potrzebny, czy do dywizji kobiet, czy do dywizji mężczyzn. Może spróbujmy właśnie Immortal na przykład. Może kogoś podpiszemy jakby bez Power Carda Immortal, bo też może tak być. Tak się my, tak sobie myślę, czy na pewno pięćdziesiąt tysięcy to może pójść na marne. Albo może, je, może jednak nie. Nie teraz. E, Legends poszukajmy sobie za to. E, Bayley. No powiem tak, jakby czemu nie? Bayley to jest taka zawodniczka, którą czemu nie? Jakby, jakby jak jest oferowana, to myślę, że spoko. To jest taka zawodniczka, która jakby po prostu zawsze dobrze mieć, myślę, taką zawodniczkę jak Bayley. Jest taką uniwersalną zawodniczką, możemy z niej zrobić tag teamową zawodniczkę, może walczyć o pas midcardowy, może walczyć o pas World Championship, dlatego nasza była Women's United States Champion Bayley myślę, że może wrócić do nas. Wydaje mi się, że jest ok. Więc mamy Bayley. Oprócz Bayley, czy kogoś mamy jeszcze na kontrakcie? Chyba nie, nie tak dużo tych osób mam na kontrakcie. Jade Cargill jest na kontrakcie.
I to chyba tyle, jeśli dobrze widzę. Chyba tylko Jade i Bayley. Tutaj powinno to w sumie pisać. Kontrakt, kontrakt, tak jest, Jade i Bayley. No to na ten moment dwie osoby tylko na kontraktach to jest ok. Więc myślę, że spoko. I możemy już klikać Confirm Booking. Myślę, jeśli chodzi o to show, wydaje się, że wszystko jest gotowe. Możemy w sumie zrobić też walkę, aby nawet Bayley możemy dodać. Możemy na przykład zrobić, nie wiem, Kelani. Może Lyra nie, bo Lyra już miała swoją walkę. Może Kelani, Bayley, Tiffany i Becky na przykład. Coś w tym stylu. Albo może, może jeszcze inaczej. Na ten moment tak, Kelani, Becky, Bayley i jeśli na Go Home Show przed Money in the Bank Tiffany pokona Rhea Ripley, bo tam będą miały walkę, to wtedy Tiffany jeszcze będzie dołożona do tej walki. Jak nie, to będzie to triple threat. Albo może, a nie, w sumie nie, miałem mówić, że którakolwiek wygra, to będzie, ale Rhea nie chce w walce o pas Women's United States jednak, jak już to na przykład może na, na SummerSlam, który mam nadzieję, że będzie później. Choć nie, wydaje mi się, że to jest jakby tak, że jest co dwa lata jakby, jakby te sezony myślę, że są co dwa lata. Jakby w pierwszym sezonie było tak samo jak w tym trze- trzecim sezonie, dlatego wydaje mi się, że SummerSlam jest drugi, czwarty, szósty i tak dalej jakby. Takie parzyste liczby jakby mam wrażenie. Bo tak mi się wydaje, że jest właśnie te kalendarze jakby nie są oczywiście co roku te same. Co drugi rok jakby tak mam wrażenie, że, się, że tak samo wyglądałem, bo rok temu nie mieliśmy chyba Money in the Bank, jeśli dobrze pamiętam, a w tym roku mamy Money in the Bank. Tak mi się wydaje, tak samo jak w pierwszym sezonie mamy tutaj Money in the Bank, ale nie jestem pewny, ale mi się tak wydaje. Wydaje mi się, że mnie pamięć nie myli, że tak było, ale, ale może mnie myli, nie wiem. Tak czy tak, e, robimy confirm booking Gainesville, Georgia, więc A J Styles, jego hometown, ale A J Stylesa u nas nie ma, naszego byłego United States Championa, ale możemy klikać Confirm Booking i zobaczymy, jak to show będzie wyglądało. Zaczynamy ten opener Cody Rhodes kontra Jacob Fatu, Run-in Drew McIntyre'a, czy robi robotę? Nie robi, bo Cody Rhodes i tak wygrywa. Great walka, kontuzji nie ma, ale niestety też nie ma rywalizacji w górę. Rhea Ripley i Tiffany, tutaj drugi poziom, to fajnie. Logan i Je'Von Evans wygrywa Logan Paul i rywalizacja idzie w górę, ok. Tutaj trzeci poziom rywalizacji pięknie. R V D, Solo tutaj running, Setha. E, Solo tego nie wykorzystuje i nie idzie rywalizacja w górę niestety. Tutaj callout też niestety nie idzie w górę, nic tutaj, więc pewnie tutaj się zacznie jeszcze rywalizacja i tego by brakowało. Wygra Bianca, więc Bianca pokonuje mistrzem i mamy początek rywalizacji. No to nie tak to miało wyglądać, powiem tylko tyle. Nie tak to miało wyglądać, ale, ale tak to wygląda na ten moment. Tracimy nieznacznie tych fanów, a za to profit jest, jest to sto pięć tysięcy, ok. To spoko. Mamy ten I Know a Guy trzy, czyli ten Immediately Gain ten Talent Scout Points, co zawsze na pewno będzie przydatne.
siedem staminy ma tylko Cody. Um, sorry Jacob, ale no nie jesteś zawodnikiem do tego, bym <laughs> powiedział jednak jakby, żebym miał akurat z tobą. Jakby myślę, że są osoby, które bardziej jakby zasługują na to, jakbym miał już mieć z kimś. Więc oby tylko nie chciał uciec od nas. Ale mam na niego właśnie dobre wieści, bo planuję, żeby za niedługo był nowym mistrzem. Tego musi, może powiedzieć, jakby wytrzymać do tego czasu. Drew McIntyre. Yy, myślę, że Iron Man match lepiej, żeby miał Specialist. Tak jest, tak by to wyglądało. Tak sobie myślę, czy na razie może nie będę podpisał kolejnych osób, może powinienem, albo w sumie może tak, będę robił taką strategię, że będę chciał może podpisać e, jakby, mam te przerwy między Premium Live Eventami, jakby między pierwszym a drugim przerwę mam teraz przerwę i w tych przerwach jakby zawsze, między każdym Premium Live Eventem będę chciał pod- podpisać jedną zawodniczkę i jednego zawodnika. Tak będę to chciał zrobić, więc będę jeszcze chciał podpisać jednego zawodnika, ale może nie teraz, może na przykład teraz zrobimy tydzień przerwy jakby. Żeby to właśnie było może tak, że e, zawodnik lub zawodniczka, tydzień przerwy, zawodnik lub zawodniczka, na przykład coś w tym stylu może byłoby dobre. Więc na razie nie będziemy tutaj nic robić. Em, Nie jest to dla mnie takie kluczowe. E, czyli tak, tutaj obiecałem w tym tygodniu e, McIntyre i Logan Paul w tag teamie. Okej. No to wiem w sumie, jaki mogę zrobić tag teamowy pojedynek. Nie wiem, czy to będzie w main evencie, a na razie ustawimy, jakby to było w main evencie. A więc Drew i Logan kontra mistrzowie tag team obecni, czyli Je'Von Evans i Rob Van Dam. Taki pojedynek możemy zrobić. E, Logan i Je'Von mają tam swoje, może powiedzieć, jakby rywalizacje, a, a jakby R V D i Drew McIntyre też tutaj mogą być przy okazji. Na pewno możemy zrobić tag team callout e, Jacob i Solo na Je'Vona i R V D. To możemy zrobić na pewno. Randy, Cena, oni też mogą mieć w sumie tutaj na tym, e, na tym evencie callout może mieć. E, Cena nie będzie walczył, Randy może zawalczy. Bianca, Becky, tego nie będę kontynuował zbytnio, nie ukrywam. Drew McIntyre, czy tutaj może być run-in? Może tutaj Cody zrobić run-in? Okej, to Cody na Drew niech zrobi run-in na przykład. Coś takiego spróbujemy zrobić w tym main evencie. Rywalizacja R V D i Seth, no to na przykład Seth może zrobić call-out na R V D. W sumie mógłby Seth zrobić call-out na R V D. Oprócz tego możemy zobaczyć, co tutaj jeszcze. Tą walkę o pas tag teamu kobiet to możemy tutaj rywalizację podciągnąć następnym show. Więc jeszcze nam zostaje Tiffany i... Jeszcze bym zrobił dwie walki zawodniczek. Zrobiłbym walkę Rhea Ripley w openerze naprzeciwko... Naprzeciwko, na przykład, nie wiem. Mam tutaj troszkę za dużo tych face zawodniczek. Może by się przydało jakąś zawodniczkę zrobić bardziej heel, tylko nie wiem kto. Bayley może jest taką najlepszą opcją potencjalnie. Mamy jeden, dwa, mamy jeden, tak, jeden.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zawodniczek face. Raz, dwa, trzy, cztery. No sześć, cztery. Nie jest to jakaś duża dysproporcja, ale może właśnie taka jedna jeszcze heel zawodniczka by się mogła przydać. Więc Rhea Ripley, no jednak nie Stephanie, Rhea Ripley niech, a czemu nie, niech to będzie przed Lash Legend, może tak być. I niech to będzie właśnie interference w wykonaniu Tiffany Stratton. Tak jest. I też jeszcze bym zrobił walkę Bayley. Niech Bayley zmierzy się może... Tylko że też to w sumie niezbyt mi... Bo chciałem, żeby tutaj potencjalnie Bayley miała rywalizację z Lyrą lub Kelani, ale to też nie wychodzi zbytnio. No nic, no to może jednak nie, może nie będziemy jednak tej walki robili, zobaczymy. Becky mieliśmy w akcji, Biankę też mieliśmy w akcji, Roman Reigns w sumie, czemu nie? Romana nie mieliśmy. E, Roman mógłby zawalczyć z Randy Ortonem. Czemu nie? Moglibyśmy taką dość mocną walkę zrobić tutaj w Openerze, bo nie powinno to jakby nagle się rozpocząć im rywalizacja, skoro Randy ma drugi poziom już z Ceną. Więc tu wydaje się, że jesteśmy bezpieczni. Bayley może mieć swoją walkę, czy nie? No mamy jedną, a nie dwie, ale Becky nie chciałem, żeby teraz walczyła, więc Jakara Jackson kontra, niech to będzie może Bayley, niech to będzie właśnie, e, może powiedziałby powrót Bayley i walka, choć niestety e, zdaję sobie sprawę, że pewnie te walki, które mogą być źle ocenione, ale niezbyt mnie interesuje, nie ukrywam, jakby to, że tam będzie to niezbyt dobre show i tam fani mogą mu troszkę uciec, na temat nie ukrywam, że nie jest to potrzebne nam, jakby nie jest to ważne dla nas, jedyne co się liczy to trofea i dlatego właśnie jest to dobre, że mogłem to wybrać, że te trofea się liczyły. Więc tak będzie i myślałem nad tym role change'em właśnie, ale może nie wiem, zobaczymy. Może zrobimy role change, bo wtedy byśmy też mieli przy okazji trzy na dziesięć tutaj. Może zrobimy tego role change'a, może nie zrobimy. Pomyślimy nad tym. A tak to wydaje się, że to show mamy gotowe. Show Logistics, nie będziemy tutaj nic robić. Nie będziemy też tutaj nic używać, więc wydaje się, że jest wszystko gotowe. Wydaje się, że mamy wszystko gotowe i możemy klikać już Confirm Booking, tak jest. A więc zaczynamy od walki Roman Reigns kontra Randy Orton. Można powiedzieć, że dwóch pretendentów, tylko że Roman dopiero będzie w przyszłości pretendentem i to do pasa Undisputed Championship, a Randy jest teraz pretendentem do pasa United States Championship i Roman Reigns wygrywa. Trzeci poziom, super. Rhea wygrywa. I rywalizacja nie idzie, nie idzie w górę niestety. Tutaj rywalizacja idzie w górę, fajnie. Jakara Jackson i Bayley. Bayley wraca i Bayley wygrywa. I też się zaczęła tutaj rywalizacja. Tutaj drugi poziom, ok. I tutaj mistrzowie tag teamu, czyli Rob Van Dam i Je'Von Evans wygrywają. Cody Rhodes i McIntyre drugi poziom, pięknie. Więc prawie wszystko poszło tutaj dobrze dla nas.
Fanów straciliśmy na pewno, a to cztery tysiące, więc spoko. A profit, coś, co jest ważniejsze, tutaj mamy sto dwadzieścia tysięcy profitu. Okej. Blisko jesteśmy do tego, żeby kupić potencjalnie arenę, ale jednak i tak powiem, pieniądze, pieniądze będę może bardziej jednak. Chciałbym na pewno w tym sezonie kupić arenę, tym bardziej jak to Money in the Bank będziemy mieli, ale może, jeszcze, może jeszcze nie teraz. Będziemy chcieli oczywiście przedłużyć Jade Cargill kontrakt. Ile ona chce? siedemdziesiąt tysięcy. Jej moral jest taki średni, dlatego dam jej tyle, ile chce, bo aby w taki sposób możemy jej też przy okazji poprawić moral. No to to zrobimy właśnie. Ok. Three week suspension. Wow. To znaczy, że go nie będzie na Go Home Show. No Jacob Fatu jest to typ gościa, który mógłby coś odwalić i <laughs> mieć trzy, trzy tygodnie zawieszenia, ale akurat teraz to, to boli naprawdę. Akurat teraz, gdy mieliśmy ważne plany wobec niego, więc ta walka będzie musiała poczekać. Niestety ten pojedynek tag teamowy będzie musiał poczekać. E, Jak długo, to zobaczymy. Może nie będziemy czekać na jakiś Go Home Show czy Premium Live Event, może na jakiś taki po prostu tygodniówce zrobimy tę walkę. Pomyślimy, pomyślimy nad tym, jak to będzie wyglądało, a teraz będziemy już kończyli. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!